Widzowie bez litości dla jurorów The Voice Senior. Dostało się też Manowskiej. 3 stycznia 2026 roku ruszyła siódma odsłona The Voice Senior. W fotelu jurorskim po raz pierwszy zasiadła Majka Jeżowska, a do programu wróciła Alicja Majewska. Skład uzupełniają Robert Janowski i Andrzej Piaseczny. Nową edycję prowadzi debiutujący w tej roli Łukasz Nowicki, który tworzy duet z Martą Manowską. Według danych TVP start sezonu okazał się strzałem w dziesiątkę. Premierowy odcinek zgromadził przed telewizorami ponad 1,5 miliona widzów. Widzowie jednak, komentując program, bardzo krytykują show. Co nie podoba się internautom. Nie tylko jurorzy. Kolejny odcinek The Voice Senior wzbudził znacznie więcej kontrowersji niż zachwytów. W mediach społecznościowych widzowie nie szczędzili gorzkich słów, zwłaszcza pod adresem jury. Wielu internautów uważa, że atmosfera w programie zaczęła przytłaczać samą muzykę. Pojawiły się opinie, że jurorzy zbyt dużo mówią i skupiają się na sobie zamiast na uczestnikach. Widzowie skrytykowali The Voice Senior. Zdarzyły się też głosy krytyki, które dotyczyły zachowania jurorów podczas występów. Widzowie zwracali uwagę, że śpiewają razem z uczestnikami, co wielu odbiera jako brak kultury i przeszkadzanie w odbiorze występu i że Marta Manowska również bywa zbyt głośna i zagłusza występy swoimi komentarzami. Ta edycja to porażka, nie da się oglądać, ciągle gadają jak nakręceni. Janowski, Jeżowska, zachowują się poniżej krytyki. Ona siebie tu lansuje, a nie ocenia uczestników. Szkoda mnie jest tylko Andrzeja Piasecznego i pani Majewskiej, że muszą być w takim towarzystwie. Czy to jury, oprócz pani Alicji, przestanie śpiewać razem z wykonawcą piosenki? Jest to niegrzeczne i denerwujące. Nie można słuchać, jak uczestnik śpiewa, bo jurorzy cały czas coś między sobą mówią, i to głośno. Pani Manowska tak samo. To jest denerwujące. Pan Janowski jak zwykle każdemu wchodzi w słowo, nie trawię tego pana i jego wielkiego wymądrzania się.
Matko Święta, za dużo gadania, za dużo filmów, pokazywania. A jak ktoś nie przechodzi dalej, fotele się nie odwracają, to czemu śpiewa drugą piosenkę? Zmienić formę programu, bo się tego oglądać nie da. Więcej bleblania niż śpiewania. Pokazują pół życia człowieka. Po co, żeby go potem nie wybrać? Do czego nam ta wiedza? To program o śpiewaniu, a nie bleblaniu. Czasami tak mnie wkurzają ci jurorzy od siedmiu boleści, bo nie odwracają się, jak ktoś dobrze śpiewa, a wybierają tych, którzy fałszują. Patrzą na siebie, myślą i myślą, aż skończy się piosenka, a potem ojejku, zasłuchali się i zapomnieli nacisnąć. Beznadziejni. Porażka. Krytyka dotknęła także doboru repertuaru w The Voice Senior. Jedna z seniorek przyznała, że program jest dla niej nudny i woli edycję juniorską, bo seniorzy mają zbyt smutne piosenki. Inni również zwracali uwagę, że jest za dużo gadania o życiu uczestników, a za mało śpiewania. Jestem seniorką, ale ten program bardzo nudny, wolę juniorów, jakiś ci seniorzy mają smutny repertuar. Napisała jedna z fanek The Voice Senior. Na tle tej fali narzekań pojawiły się jednak pojedyncze pozytywne głosy. Widzowie chwalili Alicję Majewską za klasę i kulturę, a Łukasza Nowickiego uznali za bardzo dobrego prowadzącego. Jedna z osób napisała wprost, że prowadzący jest świetny, ale ta edycja i tak wypada wyjątkowo nudno. Choć oglądalność pozostaje wysoka, komentarze jasno pokazują, że widzowie coraz częściej czują frustrację i rozczarowanie kierunkiem, w jakim zmierza The Voice Senior. Trzeba jednak podkreślić, że wielu widzom podobały się występy w programie i to one zebrały wiele pozytywnych komentarzy.